Siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer, dzisiaj ze mną jest pan Kingslayer, kurczę. I gramy sobie na Tanglewoodzie, bo dużo osób, pan Przemo z Discorda też mówił często, żeby ogarnąć tego buga z po prostu dachem wchodzeniem.
To ja.
Ja już zobaczyłem, jak to się robi, także sprawdzimy, jak to się prezentuje. Nie wiem, czy można tam schodzić, więc to jest problem ogólnie, <laughs> więc w razie co po prostu reset, żeby był zwykły investigate, ale zobaczymy, jak to tam ogarnie się. No także sprawdzimy. No pamiętajcie oczywiście lajki, subskrypcje, komentarze, jeżeli ktoś z was nie ma. No i co? No i kurczę.
Bo to bardzo ważne.
No właśnie, bo to bardzo ważne, moi drodzy. Co tu mamy? Lucy Cordero, Cordero. No dobra.
Burdello.
Dobra.
Bum bum.
Burdello. No dobra, chodźmy to zobaczyć, czy w ogóle to się uda rzeczywiście nam. Akurat pada deszcz, tak samo jak wtedy patrzyłem na tej nagrywce.
No. Próbuj, ja patrzę, ja tu obserwuję.
Ale to ty powiedział, ja ciebie potrzebuję, panie drogi, potem tam chyba.
O!
Bo to dlatego, jak to bym, kurczę, nie pisał do ciebie, ty co ty se? Panie, tutaj wykorzystanie, no to we dwóch trzeba, no.
Aha! Patrzcie, ale ham.
No widzisz? To trzeba jakoś zrobić niby, żeby tak była... O, what the fuck? Okej, chyba to nie tak. Gdzieś to musiało jakoś tak dziwnie... O kurde, panie. Światło może lepiej włączmy sobie, może ty. O, czekaj. I teraz to co musiał zrobić? Tylko dobre pytanie, ja nie pamiętam teraz, co trzeba zrobić. To jest problem. Ja zaraz muszę zobaczyć to na ogólnym, co musi zrobić kolega, bo tego to nie pamiętam. Aż sprawdzę tutaj linkiem szybko, moi drodzy. How to get on the roof on the Tanglewood. Co kolega musi zrobić? O, trzeba tak śmiesznie zrobić tego, to, o. Ale to nie, to trzeba jakoś specyficznie, żeby to w ogóle, żeby ta szafka tak leżała. O, właśnie, o, no było przez chwilę właśnie. Czekaj, pójdę może światło nam włączyć szybko, ty, żeby psycha nam nie siadła. Trzeba tak zrobić właśnie, żeby ona leżała śmiesznie, tak jakby ten właśnie drzwi od szafki. A potem zaraz zobaczymy, jak może to progresowane będzie. No ciekawe, dobra, światło on, więc spoko. A potem co trzeba zrobić? Zobaczę. Jak jesteś, to tutaj stoisz sobie, o. A, jakoś to poruszyć się do góry bierze i potem wrócić. Aha, no dobra. O, tak jak jest teraz chyba, czekaj, i teraz się rusz tymi drzwiami sobie.
I'm stuck.
O, tak, to właśnie chyba dobrze, bo teraz chyba trzeba tymi tak do siebie. O kurde, ty panie, to nie jest chyba aż takie proste, panie drogi, ty. Widzowie tu mówią, żeby sobie to zrobić, a to wcale chyba nie jest takie hop siup ogólnie, kurczę, bym powiedział. Bo to trzeba od tej strony, nie od tej, co robisz ogólnie, trzeba od tej tutaj, jak jesteś tutaj, trzeba jakoś tak do siebie, żeby cię to do góry podbiło. O panie drogi, ty. Co wy mi tutaj daje te za próby, kurde, jak to nie jest wcale takie hop siup, ty. No to trochę nie wiem, czy nie wiem, czy to leży dobrze, ty, powiem szczerze. Próba jest robiona, ale to chyba nie będzie takie proste, moi drodzy, wcale.
A. O. Oj.
Glitch to angle to left door. O. Aparat, o kurde, aparat chciałem wyciągnąć, halo.
Siema.
Ona jest angle, że my tutaj...
Papa, jedna w drugiej.
O ja pierdzielę, to chyba tak, to chyba... O, no nie wiem, czekaj, jakoś tak do siebie. No żeby cię to podbiło, to ja nie wiem, co trzeba zrobić, nie? To będzie, to jest challenge full chyba, actually. To nie jest jak zwykłe remonty chyba tutaj, kurczę. Także ja nie wiem, czy my jesteśmy nadzwyczajnie na świecie w stanie aż takie...
Aż takie bugi do siebie zrobić. No koleś czeka, jak to koleś robi? Wchodzi teraz sobie pomiędzy? I tak do siebie jakby bierze, what the fuck, man? I mu się udaje od razu? O, no tak, nie wiem, jak to go nokapuje niby. Ale chyba powiem wam, że chyba raczej nie jesteśmy w stanie tego zrobić, moi drodzy, nie ukrywam.
Nie wiem, nie wiem.
No, on tak czekają kamerę, ma tak specyficznie chyba. Okej.
A może szafka musi być pusta?
No tak się Czekaj, zobaczę, czy on ma jakieś itemy w szafce, ten chłop. Nie, no ma zapełnione, tak jak my. On tak się patrzy tak dziwnie do przodu, nie wiem, kurczę, dziwne, no chyba, moi drodzy, raczej wątpię, że nam się to uda zrobić, nie ukrywam, bo to tak się patrzy tak.
Jesteśmy troszeczkę niepełnosprytni tutaj.
Albo może, widzisz, aż tak bugować gry nie można. No się, nie wiem, update'u raczej nie było, więc pewnie się da, ale jak to się da? A czekaj, może to jeszcze jakoś? Jeszcze raz tak wygiąć śmiesznie?
O!
Tylko tak, kurczę, no powiem wam, że chyba się nam nie uda to zrobić, imo, bo tutaj to się nawet wejść teraz nie dają.
Ten Bromstak.
No właśnie. I don't know, guys. I don't know. I don't know, man. Kurwa.
O!
No to jest chyba impossible.
Wyjąłem z zawiasu.
Może po prostu trzeba kontynuować investigate'a, moi drodzy. I tyle. Bo chyba to jest, no. Aż za bardzo chyba my to przesuwamy tutaj. Kolega na materiale pokazuje, żeby tak. Jak on to robi?
Step bro! I'm stuck!
O. Bro, czekaj, on tak robi.
Hello.
On tak wchodzi tak jakby tak w to i tak pcha do przodu i. O. I co teraz z tym poruszyć? No tak nie chce mnie do góry tepnąć ani nic, więc I don't know, I don't know, to jest raczej. Tak tepa lekko, ale no nie, no raczej nie wiem, czy my chcemy się z tym trudzić, tak szczerze mówiąc, żeby tylko na dach Tanglewooda wejść, tak szczerze.
Może ja cię zamknę.
Mówisz? No to chyba nie wiem, czy cokolwiek da, bo to tak. No tak jakby to pchała się tak do przodu i go tepa do góry, właśnie tak O, dotknął drzwi, wow. Ale chyba się nie da. Znaczy da się na pewno, ale myślę, że to nie jest taki hop siup jak na przykład remont na Willow Streetie, który cię teleportuje za mapę ogólnie, nie?
O! O kurwa!
Raczej.
Aj, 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 aj. Siura mi przyszła na... Ała.
<laughs> No raczej chyba to nie jest takie hop siup. Ja bym szczerze darował.
No.
Tak szczerze. Może po prostu zrobimy sobie tutaj investigate'a, moi drodzy, ale próbowaliśmy. Ogólnie rzecz biorąc. No, jest to ogólnie materiał, można się sobie wpisać, jak to wygląda. Ale no, kurde, trudzić się, żeby tylko dostać się na ten dach, tak
O, kurwa. Wyremontuję cię. Wyremontuję cię.
szczerze to chyba po prostu spasujemy raczej. No bynajmniej mi się nie chce tego aż tak robić, żeby tylko widzieć durek na Tanglewooda, no niestety, no. Raczej nie wiem, jak tam ty, panie drogi, ale ja po prostu chyba przejdę do zwykłego investigate'a, ale próbowaliśmy, powiem tak. Próbowaliśmy, także tutaj wiecie.
There was a try, there was a try.
No właśnie, there was a try, ale czy to jest aż tak bardzo worth it, żeby być na tym?
No nie wiem, nie wiem, dlatego po prostu sobie zaczniemy zwykłą gierkę tutaj.
<clears throat> Kurde pa.
Ale żeby nie było, widzicie, udokumentowane.
No. Jesteśmy po prostu...
Try był.
A, lustro jest, no tak.
Widzicie, ta, ja zdjęcie zrobiłem. No, a czekaj, mogę spojrzeć sobie, gdzie on jest. O, pokój dziecięcy, proszę pana.
To jest bardzo, bardzo common miejsce, ci powiem.
Proszę, proszę. No, to prawda, na tej mapie jo, nie? Na tej mapie jo, jeden stopień tutaj, no. No okej, okej. Także no, próbowaliśmy, moi drodzy, możecie wy, kurde, próbować jakieś screenki wklejać na Discordzie, gdzie macie w opisie oczywiście link do niego. Jak kogoś jeszcze nie ma, to zapraszamy. O, bonerek elegancko. O, światło upierdzieliło, no.
O nie, prąd się wyłączył. Za dużo tych...
No. No, no, no.
Za dużo źródeł.
Fakty, fakty. Fakty, fakty. W basemencie, kurczę, zaraz pójdę włączyć, chyba że ty tam jesteś blisko, to...
Nie, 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 nie jestem. Szukam kości.
No dobra. Ja znalazłem kostkę, mówiłem teraz, że już kostkę znalazłem, panie.
Aha, dobra.
Już kostkę mam, fotę. Panie drogi, dobra, to wyrzucę.
I'm deaf.
To tutaj też wyrzucę, dobra. Idę po te światełko wtedy. I dobrze, dobrze, kurczę. La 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 la.
<clears throat> A czaisz, że ten...
I światełko on. Co?
Robiłem nagrywkę właśnie tą, bo chcieli, żeby pokazać, jak zarabiać, to ten tryb nagrałem. I czaisz, że dwa razy pod rząd mi się trafiła spirytka i to było widać, że ona nie handzi po prostu pod smudge'u.
No. O, oho, no proszę bardzo, no to bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, kurczę.
Ale ja nie chciałem uwierzyć w to, że jest drugi raz spirytka i poltera zaznaczyłem.
Dobra. I can't believe. No widzisz, czasami, no jednak trzeba uwierzyć.
<clears throat> No.
Czasami trzeba. Czasami trzeba, czasami trzeba.
No wczoraj mi widz też powiedział na tym, na Camp Woodwind, że jest demon, a ja mówię, no nie wiem, czy demon, no i demon. Także,
No widzisz, proszę, widzowie tutaj się znają normalnie bardziej, a nie, kurde, co ty sobie myślisz?
no chyba tak, chyba tak.
Co ty sobie myślisz, panie drogi? Are you here?
<coughs>
Are you close?
Masz, baw się.
How old are you? No chyba nie chcę raczej.
Gdy drzwi też wyremontowane.
Are you a friendly? No, prawie się tepłem tam jakoś dziwnie. Are you close?
<clears throat> O
Chyba średnio gada. O, włączył radio w tamtym pokoju obok, what the hell?
<clears throat> kurde, coś mnie utkło mi w gardle.
Coś się dusi chyba. Patrz, tutaj odpalił sobie te radio. O, chyba się kolega przeniósł rzeczywiście tutaj w to miejsce.
No i znowu prąd nam wywalił, co za śmieć.
Bo tutaj freezing teraz jest, no. No, moi drodzy, możecie napisać, jaka dzisiaj pogoda u was. U mnie na przykład jest sympatycznie dzisiaj. Chłodno, naprawdę fajnie, także żyć nie umierać w sumie chyba, ogólnie rzecz biorąc. Także spoko.
Wczoraj było tak fajnie chłodno w Gdańsku.
No też, no właśnie, kurczę. Ale pa, tutaj jest freezing niby też, ale tutaj też, kurczę, chyba jest freezing lekki. O, zapalił światło mi tutaj, ty to... No jest to Mara, no. Tyle wiemy póki co, chociaż tyle. Are you here?
Marasta.
Are you close?
<clears throat>
No taki range ma, czy to jakieś twinsy po prostu są, że tutaj jest też freezing taki jakby ty, what the hell? No ta, no tutaj też jest 4 stopnie, no.
No oczywiście, guys, was zapraszam dzisiaj o 19 na horrorek jak coś, także no będzie się działo na korytarzu.
A na korytarzu?
Jest 9 stopni, a tutaj po 4, więc raczej tak średnio. Bo tutaj tylko freezing breath daje, 3 nawet, no.
Oh well.
Także trochę weird.
No to chyba
Trochę weird, bo tutaj w tym pokoju też chyba jest właśnie tak, czekaj, chyba że się zmieniło już. No, po 6 stopni tak, 5,2 też tak, kurde dziwnie, ty. Korytarz po 9, no korytarz po 10, 11, no.
trzeba się rozdzielić.
Ty, what the hell, naprawdę, ty, no cap.
Trzeba rozdzielić pokoje tutaj.
Are you here? Are you close? Ty, no naprawdę, weird shit ogólnie. To nie, ale no kurde, no widzicie. No widzicie, widzicie, ciekawie, ciekawie.
No te duchy to bugofobia.
No, wezmę sobie sól, może dwie, w jedną w tym, drugie w tym na razie pokoju, żeby nie było. Jakieś questy mamy? Parabiotyk, o wezmę, albo wezmę, a parabiotyk, a nie mam slota w już. What the hell, why?
Mamy questa, żeby...
A, dwie sole.
O cholera.
O sole mio dwie, tak. O sole mio.
Ale czymś rzucił ty tak mocno nawet.
Potężnie. Tam sól w jednym miejscu tutaj najwyżej, a drugą tam w tym drugim pokoju zobaczymy, bo to tak trochę kurczę dziwne jest ogólnie.
<clears throat> Sassy masi trochę.
No sasi masi duszek trochę. Susy musy. Susy musy. Dobra, idę po świecę wtedy, żeby kłesiki tutaj nam się.
Taka lekka niejasność tutaj. Mamy jakieś takie O, EMF 5.
No, lekko niejasność, moi drodzy. Nie dopowiedz. Uuu, dobrze. Dobra, dwie lampionki biorę elegancko. Dwa lampionki, kurczę.
Nie widzisz Twinsy możliwe. Possible.
No, trzeba tak dziwne, dziwne troszkę to jest dla mnie. Dobra, tutaj dam jedną tą.
No i tutaj bardziej właśnie chyba jest zainteresowany pobytem.
No, ale dam tutaj drugą w razie co też. Ale nie stepnął sól tam, nie w tym pokoju pierdzielony.
No właśnie, też mnie to zastanawia. O, widziałem projektor. Czyli to chyba w Rajfik może być.
Uuu, to jednak. No właśnie, nie? Kurde.
Tak, no.
Niestety w Rajfik, bo zero zdjęć będzie, no bo haha, w Rajf, super jestem postacią. Chyba że przyniosę mu parę świec i sobie po prostu zrobimy zdjęcia tych, nie? Jak gasi po prostu te najzwyczajniej na świecie.
No.
I ciągle interakcje chyba ją.
Ale to jest... O, właśnie zgasił.
No to fotę możesz pierdzielnąć od razu, bo to.
Ale nie stepuje w ogóle, nie?
Ja tu dam jeszcze tutaj, tutaj, jeszcze z tyłu. Dam, ale pewnie w Rajfik, no bo to kurczę, taki mały pokój.
No to jest. O, widziałeś projektorek przebieg.
No, daj spokój. I to zdjęcie mu trzeba zrobić przecież, kurczę.
No właśnie, no.
O.
Trzeba drugi projektor tu dać, żeby było więcej tego.
To jest. Więcej.
Więcej possibilities.
Więcej, więcej. Dobra, ja biorę aparat. Dobra, good, good. Good, good, good. Ja, ja, ja.
To damy jeszcze tu.
A tu księgę mu nie wiem po co, ale mamy już do wody, ale księga niech se stoi. Hello, ghosty. Po tym urupie nie będę, kurde, żeby dwóch zdjęć nagle nie skridować, więc pójdę po smudge po prostu może. Żeby nie było lekkie smudge.
A tam.
Wiecie, o co chodzi, moi drodzy.
Tam pitolisz, panie.
Dobra, smudge, smudge. Co jeszcze mogę wziąć? O, czujnik ruchu dla pełnej pewności na przykład.
Pięknie zagasił świeczkę, podobało mi się. Dobra, weź tą kamerę, jest niepotrzebna.
Podobało ci się. You don't need the camera here.
No kurde. Dziki kolega chyba. Oczyść obszar, o czekaj.
Kurzony już.
Wemus, papa. Dobra, quest zrobiony na oczyszczenie, ale bez wreszcie hell.
Parabiotyczny, parabiotyczniejszy.
No to i leży. O. Zdjęcie ducha nie mamy w sumie must have'a, więc jakby
No tak jakby.
w razie co to.
Jak się nie pojawi, to mu nie zrobię. No prosta piła. Krótka piłka z mojej strony. Robisz pałę czy nie?
Fakty. O, jak se ładnie leci. No i git. Oj kurde, co to we mnie? Many.
No w ciebie chyba. Pocuset.
O, zgasił tam tutaj, możesz pierdzielnąć.
No właśnie. Weź zapal jeszcze. Ja nie widziałem, nie patrzyłem.
Tutaj, ta. Ale dobra.
Nie no, nie będę ryzykował. Perfect investigate, panie.
Przecież widziałem, panie. Widzicie, nie ufa. Nieufny. Taki on właśnie jest.
Nieufny jestem, no.
Wyszeptał mi do łóżka, także spoko. Także spoko, spoko.
Duch wszedł ci do łóżka?
No, chyba jo. Dobra, idę po drugiego smarta, żeby nie było w razie co. Zawsze jednak być warto tutaj ubezpieczonym i zabezpieczonym. Także już wszystkie smudge'y.
That's what she said.
Nawet nie wiadomo, gdzie jest hide spot w sumie.
Ty no, w sumie fakty, nie?
No właśnie. Tutaj nie. Tutaj też nie.
Z lusterkiem może być ciekawa opcja, bo może się tepnąć, nie?
Dla kontentu można będzie.
Jak to w Rajfiniusz.
Fakty. A, hide spot jest w piwnicy w Rajeso, no dobra.
Kurde. Ale...
Mamy full zdjęć chyba?
Ty, panie, ty wszystkie smudge'y żeś zabrał, dawaj mi jednego.
Tak, mam. Mam 3 w ekwipunku. Otworzył drzwi do garażu teraz, excuse me.
No, bo się tepnął do ciebie pewnie.
Ale chyba trzeba zrobić content, no, trzeba zrobić content i chyba trzeba po prostu zacząć hunta. Jajt. Siema. A czekaj, chodź do pokoju, tak?
O, stamtąd idzie.
Ja chcę zobaczyć, że... Come on! Here. Come to Salty.
Kom tu Drawsko-Pomorskie.
No, to... Koleżanka ładnie tutaj pokazała, jakim fajnym wrajfikiem to nie jest.
Co uciekasz, nie bój się go, słodziutki jest.
Ja mam jeszcze smudge'a kolejnego, panie. Brawo, pięknie.
Palty wroti. Uciekamy do dołu.
Moonwalkuje koleżanka.
No, moonwalking, Michael Jackson in the freezer.
Michael Jackson in the freezer. No to w sumie spoko taki investigate bym powiedział, w Rajfik. To trochę, nie, nigdy mam taką, nie mam satysfakcji, jak jestem w Rajf. Te zdjęcia są takie zawsze gówniane trochę niestety.
No <clears throat> jest to mechowy, mechowy czempion.
Ale jakoś... Champion.
<laughs>
Holy. Ale se tupta, no i ładnie, no. Ale widzicie, próba była, żeby nie było, próbowaliśmy się dostać tą górę, ale to jest trochę chyba goofy ogólnie, chyba trzeba się po prostu jakoś taktyki nauczyć rzeczywiście.
No i...
Bo tam sprawdzałem, jak to robi się, tam Przemo wysłał tego TikToka, ale no jakoś nie wiem, próbowaliśmy rzeczywiście i no tak średnio to wychodziło, no ale cóż mogę rzec, no. It is what it is.
A lustro zabieram z nami.
O, tutaj mogę, o, dobrze. A ja biorę zdjęcie w takim razie pieska.
Pieska.
I coś jeszcze, nie wiem co to tam. Ale no kurde, on się szafkami bawi.
O, to ja tu...
On zobaczył, co robiliśmy i teraz chciał szafkami on się tepnąć.
<laughs>
Widzisz, kurde? No pierdziele, o, pieska zdjęcie eleganckie.
No. Może to jest ten. No bo chłop po prostu do Narni wszedł i wiesz.
O.
Tak myślę. Tak myślę, kurczę.
Tepnął się.
No dobrze, elegancko. To się nazywa dobry investigate, moi drodzy. Nawet na obłędzie by się udało, no bo wiadomo. No, elegancko, elegancko.
1600 zarobione.
Bonusy dochodzenia, ale gdzie perfekcyjne dochodzenie jest napisane, ty nie widzę w sumie. Patrz, widzisz, masz coś?
Nie.
Bonus dochodzenia tylko mam, no właśnie. Excuse me? Gra.
Excuse me, what the fuck?
Dziwne. O, oczywiście Facebook mi spami na koniec nagrywki.
No, tak no do widzenia.
Także no, my dziękujemy wam, moi drodzy, za oglądanie. Pamiętajcie, jeżeli się spodobało, zostawcie tego lajkansa, który pomaga na pewno w pozycjonowaniu wszystkiego.
Tak.
Subskrypcję, jeżeli jeszcze oczywiście nie posiadacie, kurczę. No i komentarz to jak chcecie oczywiście.
A ja powiem tak, każdy kolejny like i każde kolejne wyświetlenie to jest dodatkowa szansa na wejście na dach w Tanglewood.
No i co? No. O. To nie, to chyba nie. No i co, ja zapraszam oczywiście jeszcze moich widzów na 19 ten horrorek, będzie content, Summer of 58, jakaś gierka, więc no, będzie grane dzisiaj.
<laughs>
No i co? No i jeśli jeszcze może DBD wleci na kanał, obstawiam 2 na 8 ten tryb, zobaczymy, czy szuka lobby, bo wczoraj 50 minut szukało mi, więc się zaraz przekonamy.
No właśnie.
No i tyle, także ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, moi drodzy, miłego dzionka i w ogóle trzymajcie się i pa pa!
No, tak jest, widzowie, ja też się żegnam, bajo.
Dobra. No.